Siemaneczko, witajcie na kanale I T Serwis. W dzisiejszym filmie mam dla Was rozpakowanie mojej nowej zabaweczki Eizo Foris S F dwadzieścia cztery trzydzieści cztery. Mój nowy monitor dwadzieścia trzy i osiem cala, oczywiście matryca I P S. Więcej informacji możecie sobie doczytać, ewentualnie powiem Wam je po prostu w krótkiej recenzji już za jakiś czas, za jakieś pół miesiąca, około miesiąca, tak jak dobrze, dobrze się nim nabawię i będę wiedział już wszystkie błędy, wszystko co jest źle, wszystko co oczywiście jest i dobrze. Dzisiaj tylko i wyłącznie rozpakowanie. Zapraszam. No i niestety reszta <laughs> nagrania mi się posypała, muszę nagrywać to rozpakowanie raz jeszcze. Będzie takie rozpakowanie bez rozpakowania. Sorry, że mnie nie widzicie, ale chodzi głównie o to, żebyście zobaczyli monitor, on tutaj jest najważniejszy. E, powiem wszystko <laughs> raz jeszcze, chociaż nagrywałem to rozpakowanie dwa dni temu. E, niestety posypało mi się, został tylko ten początek, który widzieliście chwilkę temu. E, dobra. E, monitor dwadzieścia trzy i osiem cala, mm, oczywiście matryca I P S matowa. E, na początek tutaj mamy dwa głośniki, e, włącznik, podgłaszanie, przyciszanie, e, oraz e, możliwość zmiany sygnału, e, ponieważ możemy sobie podpiąć dwa kable H D M I oraz jeden kabel D V I, na przykład możecie sobie podpiąć naraz komputer oraz P S trzy przykładowo i między tym będziecie się przełączać właśnie przy użyciu przycisku, e, sygnału. E, logo Eizo, logo Energy Star, e, dwa głośniki, o tym już w sumie wspomniałem. Przejdźmy sobie teraz do tyłu. Tutaj już widzicie kable, które są w ogóle załączone do zestawu. No, ponieważ świeżo go ściągnąłem z biurka, żeby to niestety nagrać od nowa. E, co my tutaj mamy? E, oczywiście tu macie kabel zasilający, e, kabel D V I D, który jest dołączony do zestawu. Do zestawu mamy dołączony jeszcze kabel, e, mini jack, e, jack jack trzy i pół milimetra, e, do podłączenia sobie tych głośników z naszym komputerem, e, oraz kabel, e, U S B, żeby podłączyć sobie tego huba, który tutaj mamy, e, dwa razy U S B trzy zero. Do zestawu mamy również dołączony pilot, dzięki któremu możemy sobie sterować naszym monitorem, możemy sobie podgłaszać, przyciszać muzykę, zmieniać wszelkie ustawienia. Wszelkie ustawienia są dostępne tylko i wyłącznie z pilota. Jeżeli go nie ma, nie możemy sobie tutaj nic innego ustawić. E, śrubki do przykręcenia sobie naszego monitora do stojaka, cztery sztuki. Płyta z oprogramowaniem, dodatkowe oprogramowanie, dzięki któremu możemy sobie ustawiać nasz monitor, e, tak jak tylko chcemy. Oraz oczywiście instrukcja obsługi. Niestety nie ma po polsku.
Ale jest za to język angielski, także większość powinna sobie dać radę. Tak jak wcześniej mówiłem, mamy tutaj z boku oczywiście dwa porty U S B w standardzie trzy zero, wejście do podpięcia tego, tych portów z naszego komputera oraz dwa wejścia, trzy, trzy wejścia mini jack trzy i pół, jedno na podłączenie z naszym komputerem, jedno, jedno wyjście i drugie wyjście na słuchawki. Tutaj fajny bajer zarządzania okablowaniem, taki plasticzek, takie kółko, w które wkładacie sobie kable. One tutaj fajnie się układają z tego monitora, nie widać ich. Bardzo fajnie to się prezentuje. Logo oczywiście Eizo, fajny czerwony pasek, tak to się ładnie akcentuje. E, nasza stopa, tutaj możliwość e, przykręcenia oczywiście do stojaka w standardzie VESA sto, tudzież dziesięć, jak tam kto uważa. E, pod spodem oczywiście wejście D V I, e, dwa razy H D M I, w zasilanie oraz włącznik, wyłącznik. Tutaj mamy nalepka informacyjna ze specyfikacją naszego monitora. E, oczywiście stopę możemy sobie wysuwać oraz opuszczać nasz monitor na wysokość oraz pochylać. E, nie ma możliwości obrotu go na przykład o dziewięćdziesiąt stopni, tak by e, mógł czytać na przykład e, jakieś dłuższe teksty. No ale to akurat tutaj nie przeszkadza, także e, mnie, dla mnie to nie jest minus, dla kogoś innego może być. Stopa oczywiście jest obracalna jeszcze, możemy sobie nim obracać za pomocą tych stopek, które tutaj się obracają. O ile dobrze pamiętam, o trzysta czterdzieści cztery stopnie możemy sobie obrócić ten nasz monitor, czyli praktycznie dookoła. To chyba tyle, co chciałem Wam powiedzieć. Dzięki bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne filmy. Zapraszam na recenzję tego monitora, która ukaże się za około miesiąc.